Kto wygra mecz? Chorzów! To już kolejny raz przyjmujemy to wezwanie. Kolejny raz dlatego, że do tej pory te mecze, które były planowane, one nie wyszły. Przyszła pandemia, musieliśmy odłożyć ten spektakl, bo tak naprawdę to będzie, myślę, wspaniały spektakl sportowy. Musieliśmy odłożyć na lepsze czasy i dzisiaj jest ten dzień, kiedy zmierzy się Rada Miasta Chorzów z Młodzieżową Radą Miasta Chorzów. Cieszę się z tego spotkania. Mam nadzieję, że to będzie właśnie wspaniała zabawa sportowa i że po prostu wygramy ten mecz. No, cóż innego ja mogę, czego mogę oczekiwać? Wygranej.
Jak tylko pan przewodniczący się o tym dowiedział, od razu był zaangażowany, od razu chciał już załatwiać salę, rozpoczęli treningi, więc myślę, że sami są bardzo zadowoleni z tej inicjatywy.
Jesteśmy nastawieni, żeby się dobrze bawić, bo to przede wszystkim o to chodzi. Natomiast e, obecnie tuż przed meczem w sumie czujemy taką nutkę rywalizacji, że fajnie by było na pewno wygrać.
Drużyna powierzyła mi ten zaszczytny obowiązek bycia kapitanem. Generalnie rzecz biorąc, myślę, że każdego z dwudziestu pięciu radnych, gdybyśmy postawili tutaj dzisiaj na boisku, zagrałby wspaniały mecz i dałby sobie radę. Natomiast kontuzje rozliczne, które się zdarzyły, wyeliminowały wielu zawodników. Dlatego dzisiaj na, po naszej stronie nie tylko zobaczymy radnych miasta Chorzów, ale również będziemy wspomagani przez zawodników, którzy na co dzień pracują w Straży Miejskiej, natomiast mają z nami stały kontakt, bo praktycznie na każdej sesji widzimy się z tymi ludźmi, spotykamy, także to są też nasi ludzie.
Młodzieży, bójcie się!
Bójcie się! Tak jest!